Wersja Nawrockiego nie trzyma się kupy. Niejasne znajomości kandydata na prezydenta. Jeśli tak wiele osób mówi to samo, to pewnie coś w tym jest. W ten sposób senator Kwiatkowski odpowiedział na pytanie o to, czy Zjednoczona Prawica może zdecydować się na zmianę kandydata. Zwrócił też uwagę na kontakty Karola Nawrockiego ze skazanym Wielkim Bu. Jego wersja nie trzyma się kupy, powiedział. Krzysztof Kwiatkowski, senator KO, zwrócił we wtorek uwagę na kontakty Karola Nawrockiego z Wielkim Bu, skazanym za sutenerstwo, porwanie czy działanie w zorganizowanej grupie przestępczej. Według senatora KO wyjaśnienia Nawrockiego w tej sprawie nie trzymają się kupy. Myślnik. Z jednej strony mówił, że chciał go poddać resocjalizacji, a z drugiej strony opowiadał, że nie wiedział o kryminalnej przeszłości Wielkiego Bu, mówił. Jeśli wiele osób mówi to samo, to pewnie coś w tym jest, odpowiedział Kwiatkowski na pytanie o to, czy Zjednoczona Prawica może zmienić kandydata przed wyborami. Kontakty Karola Nawrockiego. Kwiatkowski uderza w kandydata na prezydenta. We wtorkowym programie Onetu senator KO Krzysztof Kwiatkowski był pytany o postać ogłoszonego obywatelskim kandydatem PiS na prezydenta, Karola Nawrockiego. Kwiatkowski nawiązał między innymi do historii niejasnych znajomości Nawrockiego z Wielkim Bu. To nie jest sprawa sprzed lat, tylko z tego roku, powiedział. Chodzi o spotkanie kandydata na prezydenta z Patrykiem Masiakiem, który został skazany za sutenerstwo, porwanie kobiety i zmuszanie do prostytucji, a także udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Wersja Nawrockiego nie trzyma się kupy. Warto przypomnieć, że w serwisie Instagram Masiak opublikował zdjęcia z Nawrockim. Takie tam z prezesem IPN na kawce. Mądrego to zawsze dobrze posłuchać, pisał skazany przestępca. Z wyjaśnień szefa IPN wynika, że Masiaka poznał, gdy sam trenował jeszcze boks. Nasze drogi skrzyżowały się ponownie, gdy Masiak stał się gwiazdą sportów walki, powiedział Nawrocki. Karol Nawrocki wykazał zacięcie resocjalizacyjne bardziej przypisane funkcji wychowawcy więziennego, ponieważ powiedział, że spotkał się z nim, aby pokazać mu drogę moralności, wręczył mu książkę.
Tylko że ta wersja się trochę kupy nie trzyma. Z jednej strony mówił, że chciał go poddać resocjalizacji, a z drugiej strony opowiadał, że nie wiedział o kryminalnej przeszłości Wielkiego Bu, ocenił senator Kwiatkowski. Zjednoczona Prawica może zmienić kandydata? Coś w tym jest. W odpowiedzi na pytanie o to, czy takie znajomości mogą okazać się problemem dla prawicowych wyborców, Kwiatkowski odpowiedział, to zależy, czy z Wielkiego Bu nie zrobi się wielkie boom. Jeszcze się okaże, że to nie jedyny taki kontakt i szersza lista znajomych Karola Nawrockiego się ujawni, to mogą się zrobić problemy. Sondaż, Biejat jak Nawrocki. Lewica będzie mieć problem z kandydatem. Kwiatkowski zwrócił też uwagę na inny problem. Chodzi o ustawę o IPN, zgodnie z którą nie można prowadzić kampanii politycznej i nie dającej się pogodzić z godnością sprawowanego urzędu. Myślnik. Ustawa o NIK jest bardzo podobna. Gdy w 2019 roku podjąłem decyzję, że chciałem kandydować na senatora, to złożyłem rezygnację, ponieważ nie dawało się tego pogodzić, powiedział. Senator KO był też pytany o to, czy Zjednoczona Prawica może zdecydować o zmianie kandydata przed wyborami prezydenckimi. Jeżeli tak wiele osób mówi to samo, to pewnie coś w tym jest, odpowiedział Kwiatkowski.